Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu wideo w kalendarzu makroekonomicznym. Mamy dzisiaj garść danych, między innymi głównie odczyty indeksów P M I dla sektora usługowego o dziewiątej pięćdziesiąt pięć z Niemiec, dziesiąta strefa euro, dziesiąta trzydzieści <clears throat> Wielka Brytania, potem o jedenastej sprzedaż detaliczna w strefie euro. Bardzo ważny raport o czternastej piętnaście ze Stanów Zjednoczonych z rynku pracy, raport A D P. O godzinie szesnastej indeks I S M dla sektora usługowego odpowiada za dwie trzecie P K B Stanów Zjednoczonych, więc bardzo istotny, ważniejszy na pewno niż sektor sektora przemysłowego. I o szesnastej trzydzieści tygodniowa zmiana zapasów ropy. No i teraz możemy przejść do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset wygląda na to, że ta korekta z piątkowego szczytu może się już niedługo zakończyć. Potem czekałby nas kolejny ruch w górę, którego celem byłoby osiągnięcie lipcowego szczytu. Sytuacja na rynku Nasdaq jest bardzo podobna. Teraz przejdziemy do rynku e, niemieckiego. Tu z kolei od poniedziałku mamy wzrosty. E, prawdopodobnie tutaj z tego dołka tworzy się pięciofalowa struktura, więc niedługo może dojść do przesilenia i rynek się zacznie cofać. Tutaj mamy silny opór. Natomiast potem w dłuższej kilkusesyjnej perspektywie możliwy powrót na lipcowy szczyt z poziomu około jedenaście tysięcy osiemset. Polski rynek. Tutaj może dojść do jakiejś lokalnej korekty, natomiast potem w dłuższej perspektywie po przebiciu tutaj tego oporu dwa tysiące dwieście trzydzieści, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt otworzy się droga na dwa tysiące trzysta. To jest perspektywa wielosesyjna. Doszło dzisiaj do umocnienia dolara, kurs euro spadł i test, jesteśmy nieznacznie poniżej poziomu jeden zero osiem sześćdziesiąt. Możliwe, że <clears throat> w trakcie dzisiejszej sesji będzie testowany dołek z lipca. Próba jego przełamania może się nie udać, w efekcie może się rozpocząć wtedy mocniejsze odbicie, z tym, że aby to mocniejsze odbicie mogło się pojawić, jeśli z tego dołka będziemy startowali, to bezwzględnie musimy przebić poziom jeden zero osiem sześćdziesiąt, potem jeszcze te, ten poziom na poziomie jeden zero dziewięć, ten bardzo ważny dołek. Bo na razie sytuacja jest taka, że z tego szczytu pojawiła się fala spadkowa, potem odbicie, kolejna fala spadkowa, więc to jest bardzo ważne, bardzo ważne miejsce. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego.
Tutaj mamy atak na silny opór na poziomie trzy osiemdziesiąt cztery i tutaj widać słabość naszej waluty, która już wróciła na ten wyżej położony szczyt. No i wydaje się, że w krótkim terminie, jeśli na eurodolarze spełni się ten scenariusz, o którym mówiłem wcześniej, możliwe jest cofnięcie i odrobienie strat. Przechodzimy do sytuacji na kursie cen złota. Tutaj sytuacja bez zmian, wciąż jesteśmy w konsolidacji. Jeżeli dojdzie do odbicia na eurodolarze, powinniśmy zobaczyć jakiś mocniejszy ruch w górę. To powinna być fala czwarta, natomiast w dłuższej kilkutygodniowej perspektywie czekają nas spadki do nowego długoterminowego dołka. Na razie sytuacja wygląda w ten sposób, że z, z tego tutaj dołka doszło do odbicia. Odbicie może być zarówno zalążkiem e, korekty, która by zniosła całą tą, znaczy korygowałaby całą falę spadkową. Wtedy moglibyśmy liczyć na zasięg gdzieś około sześciu dolarów, gdzieś w rejonie tutaj tych oporów. Jak również może być tak, że to odbicie będzie korekcyjne. Jeśli nie uda się <clears throat> pokonać tutaj tego oporu czterdzieści sześć przecinek dziewięć, no to czeka nas zwrot na południe i test tego dołka i być może będziemy mieli jeszcze tutaj dalsze spadki. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na szkolenie o godzinie osiemnastej. Do usłyszenia.